Witam Was tradycyjnie gorąco i serdecznie. My jesteśmy dzisiaj w stolicy Wielkopolski, czyli w Poznaniu. Dzisiaj Poznań ma swoje wielkie święto wędkarskie. Jesteśmy na Rybomanii. To jest pierwszy dzień, pierwszego marca. Znajdujemy się też koło P K P. Dzisiejsza Rybomania od tamtej w tamtym roku będzie się różnić tym, że będzie dwustu, ponad dwustu wystawców. Będzie to zorganizowane na dwóch halach. Słuchajcie, no to my już ruszamy. Idziemy zobaczyć, jak to tam będzie dzisiaj wyglądać. Tak jak powiedziałem wcześniej, cała wystawa będzie się odbywała na dwóch halach. To jest hala numer pięć i hala numer sześć. Idziemy powoli. No dobra, to my weszliśmy do pierwszej hali, zostawiliśmy kurtki w szatni. Pierw będziemy szukać e, jakichś rękodzielników e, spinningowych, bo zrobimy też dzisiaj zakupy, nie? Idziemy też e, poszukać tego akwarium. Ja chciałem zobaczyć e, ryby, bo jeszcze w tym roku ja żadnej ryby nie złowiłem, także chociaż oko pocieszymy sobie widokiem ryb. Dzień dobry, oglądam wasz kanał e, Wędką po mapie, my jesteśmy.
O, ale miło, Miśka, chodź tutaj.
Chcieliśmy komiks do synka naszego.
Oczywiście, ale który? Pierwszy tom karpiowy, czy drugi tom o jesiotrach?
Cześć. <laughs> Wędką po mapie. Słuchaj, no mamy siedmiolatka, do siedmiolatka chcę.
Komiks nasz jest zaprojektowany pod kątem odbioru w ten sposób, żeby trafiał do całej rodziny.
Do całej rodziny.
Bo to są problemy poruszone naprawdę całej rodziny wielopokoleniowo, gdzie mamy dziadków, mamy rodzinkę, małżeństwo plus syn i starsza córka. I tu jest konflikt pokoleniowy dziadków typowych mięsiarzy. Ojciec około czterdziestki, który jest dosyć wypośrodkowany pod kątem swoich poglądów wędkarskich, ale młody jest znowu ultras, catch and release i tak dalej, który cały czas prowadzi świętą wojnę ze swoim dziadkiem, który widzi tylko leszcze i tylko leszcze najlepsze na patelni. Rzecz.
No i zwiedzamy dalej. Teraz kierujemy się do hali numer sześć. No i co? No i zbliżamy się tutaj do akwarium. Idziemy sobie obejrzeć ryby. Już tradycyjnie to akwarium jest tutaj na tych targach. Jest tu dość pusto, idziemy sobie zobaczyć.
O, widzę tam znajomą mi buźkę, idziemy.
No.
Cześć Dawid.
Siemano.
Co tu robicie, Dawidzie?
No co, no przedstawiamy nasze łowisko. Mam nadzieję, że dużo ludzi tu przejdzie i zapoznają się z nami. Dzieje się dużo. Teraz e, jedziemy właśnie i szukamy polską kadrę. Wszystkie eliminacyjne zawody u mnie i potem jedziemy na Mistrzostwa Światowe do Bułgarii.
O! No, my w ogóle byliśmy u Dawida na tym łowisku i skręciliśmy film, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to proszę bardzo, można sobie wejść, obejrzeć film.
Obejrzcie sobie ten film, bo zajebisty jest.
Tak jest.
<laughs>
Teraz sobie przyszliśmy tutaj e, pozwiedzać trochę łodzie. Ja ostatnio no, jestem bardzo zafascynowany e, pływaniem, także na pewno w tym roku e, Wam też przedstawimy jakieś e, filmy właśnie z, z takich jeziornych wypraw. E, Co prawda w tym roku ja będę pływał na e, pontonie z silnikiem elektrycznym, ale na pewno w niedalekiej przyszłości przymierzam się do zakupu jakiejś takiej większej łodzi. Ale pierw muszę zrobić oczywiście patenty sternika, nie? <laughs> Idziemy dalej. Cześć Piotrek.
Witam, Tomasz.
To jest mój kolega, robiliśmy kilka filmów, zrobiliśmy razem.
Tak.
Mam nadzieję, że w tym roku zrobimy ich więcej. Piotrek, my mamy dwie godziny, żeby tu jeszcze być. Ty będziesz coś kupował?
Jak mi coś wpadnie w oko.
<laughs> Ja mam kierowcę swojego. <laughs> Jedno ze soczkiem.
Z Piotrkiem ruszyliśmy na zakupy do hali numer pięć. Ale zanim tam dotarliśmy, po drodze spotkaliśmy Krzyśka z kanału Kaczyn Relax.
Spotkaliśmy Mateusza. Mateusz nas prowadzi do okoniowego profesora e, na małe zakupy, bo ja będę chciał się pobawić w urtra, lajty.
Tak jest. Tak jest.
Idziemy.
Zapraszam ze mną, zabiorę was na stoisko szczęścia, na którym na pewno wybierzesz sobie coś dla siebie.
Dlaczego szczęścia?
No bo to jest recepta na łowienie dużych okoni.
<laughs>
No u nas przede wszystkim znajdziesz przynęty na okonie, tak?
Ja wędkuję na warcie. Albo przynajmniej bym chciał łowić na warcie okonie.
No wszystko też zależy od tego, jakich metod używasz, tak, do łowienia. Czy łowisz najczęściej czeburaszką, czy czasem łowisz dropshotem, czy jednak główka jigowa, czy
E, jednak główka jigowa, ale też i na czeburaszce jestem.
Okej, preferujesz łowienie ripperami, czy bardziej robactwem, bo, bo to też, to też ma znaczenie.
Robactwo Na tą porę roku.
No to tak, jeżeli chodzi o robactwo, e, mamy pijaweczki, Taka nasza klasyka flagowa w zasadzie przynęta, od niej wszystko się zaczęło. Ze względu na swoją budowę fajnie pracuje w nurcie, ale też doskonale sprawdza się na wodach stojących. Mamy kolor taki fiolecik, mamy taką ciemną, ciemną zieleń i mamy takie złoto o kolorystykę.
To ja bym chciał w trzech kolorach takie coś.
W trzech kolorach.
Takie cuda, no. I do tego bym chciał od razu, jeżeli można u was dokupić e, główki dziwkowe albo czuburaszkę od razu z hakiem.
Czeburaszkę i haki, jak najbardziej.
No. A powiedz mi, jakbym białoryb chciał łowić?
No to w przypadku białorybu, no tak, ogólnie to robimy przynęty na okonie, ale wiadomo, że ryba czasem nie, nie wybiera i nie wie, czy to jest na okonie, czy nie.
Wędkować? Mhm.
Najmniejszy rozmiar pijawki, czyli pięć, pięć centymetrów, albo pięciocentymetrowa dżdżowniczka.
Mhm.
To ewentualnie jeszcze teraz pojawił się trzy i pół centymetrowy taki drobniutki raczek, na który też reaguje.
Jaka to jest gramatura tego?
Tu akurat jest jednogramowa czeburaszka, nie? Na boczny trok najlepiej e, sięgnąć po raczka. Jest to ciekawa konstrukcja, bo na bocznym troku często przynęty mają to do siebie, że się obracają w koło. I jest to problematyczne, tak? W przypadku raczka fajne jest to, że możemy go uzbroić w hak offsetowy. I raczek, na, nawet poprowadzony na bocznym troku bez obciążenia, on zawsze będzie pracował szczypcami w tę stronę, nie będzie się obracał, będzie cały czas utrzymywał tą pozycję. W momencie, kiedy zatrzymujemy, przestajemy zwijać, będzie się delikatnie ustawiał szczypcami do góry, a dupką w dół.
Mnie zainspirowały te raczki.
Tak, no raczki są bardzo ciekawą konstrukcją, nie są to takie standardowe raczki.
Piotrek kupił od Perczy profesora kilka raczków, a ja poszedłem rozejrzeć się dalej.
Ja chciałem tu coś podklenia zobaczyć. E, bo to są smużaki, tak? Nie. Oczywiście. Jaką one mają gramaturę?
trzy i pół grama, dwa trzy grama. E, uprzedzam, wszystko jest garnia. Szczupaki bardzo je lubią, bolenie. E, bobek, który, tak powiem, wywrócił wielu pojęcie o smużeniu.
E, dobra, to ja bym chciał takiego.
Niepozorny. Polecam ceglaka. Klasyką jest oczywiście murzynek.
Dobra, na razie weźmiemy sobie trzy. I weźmiemy sobie wizytówkę waszą.
Jak najbardziej.
Oczywiście musieliśmy też zajrzeć na stanowisko Zastawa Baits.
Ja zrobiłem zak- zakupy u zastawy. Kupiłem parę sztuk w każdym kolorze. Kolega przy stoisku, który podszedł, mówi, że łowi na zastawę i mówi w tym roku okonie trzydzieści plus, tylko na ciemne. Albo takie czarne, albo te ciemnozielone. Też chwalił. Lubię kolorowe i jaskrawe, więc kupiłem sobie jeszcze tak. Będziemy próbować i patrzeć, co otworzy wodę.
Dzień dobry, chcieliśmy zakupy zrobić. <laughs> To co, to jak jakąś taką e, imitację klei bym chciał.
Ale tu słyszeliśmy?
Gdzie już?
Na warcie.
Niebieski wiesz.
Niebieski?
A powie...
Dobra, to niebieski. Błękitny.
To sobie na niebieskiego najwięcej szczupaki też łowiłem na niego, nie? W nocy.
Mhm. Mhm.
No to też, też, no.
A bolenie łowiłeś też na to?
Te mi się podobają. Tomek brałeś niebieskie, nie? A może coś z tych zielonkawych bym wziął.
Słuchajcie, no to my, my już uciekamy do domu, żeby szybko ten film wstawić, zmontować, zobaczyć w ogóle, co nagraliśmy. Piotrka też nie chcemy trzymać, bo Piotrek dużo później przyjechał i będzie chciał jeszcze sobie tutaj pooglądać. Co, cóż ja mogę powiedzieć? No, dużo, bardzo dużo wystawców, chyba dużo więcej niż w tamtym roku. Oczywiście ten piątek ma to do siebie, że no, ludzi jest troszeczkę mniej, pewnie jutro będą wielkie tłumy i w niedzielę. Fajnie, nie?
O, kupiliśmy trochę rękodzieła. Kupiliśmy sandaczowe, trochę poszliśmy w tym roku w kleniowych, trochę kupiliśmy.
Ja mam nadzieję, że ty będziesz ze mną wędkował w tym roku, nie?
No mam... Myślę, że w tym roku znajdę trochę więcej czasu.
<laughs> My uciekamy, no.
Tak.
Piotruś, baw się dalej.
Idę pooglądać.
<laughs> Na razie.
Do zobaczenia nad wodą.
Do zobaczenia nad wodą, cześć.